Witajcie, kochani, Chrystus Pan zmartwychwstał, prawdziwie wstał. Kontynuujemy nasze rekolekcje pod tytułem Pełna kompromitacja. Idziemy dalej ścieżką nawrócenia, ale akcentując znowu, niczym refren w psalmie, rolę łaski. W poprzednim chyba odcinku mówiłem o naturze ludzkiej stworzonej przez Boga, tak jak ja to rozumiem, mając tylko nadzieję, że rozumiem po katolicku, zgodnie z nauką Kościoła. Jeśli nie, to się wycofuję. Ta natura jest ważna, czyli zamysł Boga Stwórcy jest ważny, dlatego że przy nawróceniu, uwzględniając, że natura została rozbita, może nie częściowo, ale skancerowana, częściowo zniszczona, jakoś złamana przez grzech pierworodny, uszczerbiona przez grzech pierworodny, w tym procesie nawrócenia powinniśmy powracać do naszej natury. I dlatego ważnym jest to miejsce, do którego mamy powracać, a więc właśnie jak ten kierunek, ten cel, ten ideał, do którego mamy powracać. A tym ideałem właśnie jest natura pura, natura czysta, czyli natura stworzona w raju. Również oczywiście takim drogowskazem, taką drogą, no i celem jest sam Chrystus, który przynosi tę naturę. Owszem, jest obarczony karą za grzech pierworodny, karą za tamto odstępstwo, tym niemniej jego natura jest czysta, jest uporządkowana, jest harmonijna. Nie korzysta z prerogatyw rajskich, ale bo jest obarczony karą za grzech pierworodny Jezus Chrystus, natomiast całą naturę nie tylko nie zgrzeszył, ale też samą naturę ma nietkniętą, ma rajską. Podobnie zresztą Maryja dzięki przywilejowi niepokalanego poczęcia. Otóż tak więc i Chrystus, wpatrujemy się w Chrystusa i On jest drogowskazem i celem, ale jest On jak gdyby drogą powrotu do pełnego zamysłu Boga Ojca, zamysłu stwórczego wyrażonego w stworzeniu człowieka. Powtórzmy więc jeszcze raz te elementy, które Bóg w swojej miłości i mądrości zamyślił, stwarzając człowieka, elementy natury ludzkiej. Pierwszym takim, wydawałoby się podstawowym i poniekąd podstawowym elementem natury ludzkiej nie jest ani rozum, ani wolność, moim zdaniem, ale jest transcendowanie natury ludzkiej, czyli takie open, taka otwartość, ale jednocześnie otwartość, która zachęca i wręcz pragnie i wymaga transcendowania człowieka, czyli wyjścia poza swoje hermetyczne ego, stworzenie z ego, kropka, ego, myślnik albo ego dwukropek i transcendowanie, wychodzenie, ekstazowanie poza swoje ja ku jakiemuś ty. Ty z dużej litery boskiemu oraz ty z małej litery ludzkiemu. Wszystko w tym celu, aby stworzyć jakiś my, nie poprzez fuzję, ale poprzez zjednoczenie w miłości, gdzie jeden i drugi podmiot są uszanowane, a jednocześnie są już czymś więcej niż tylko oddzielonymi od siebie podmiotami, tworząc właśnie dwupodmiotowe my albo wielopodmiotowe my, czyli wspólnotę. Jest to oczywiście ten obraz, bo to jest właśnie ten obraz Boży w człowieku, to podobieństwo Boże, czyli ta wymagana w naturze otwartość i wykraczanie poza siebie, ekstazowanie, wychylanie się poza siebie. To jest właśnie ta miłość, to jest właśnie ten obraz Boga w człowieku, prawdopodobnie. I to jest najbardziej odróżniający nas od innych bytów, od zwierząt i tak dalej, czynnik naszej natury. Człowiek ma przestać być tylko człowiekiem. Zwierzę chyba nie ma przestać być tylko zwierzęciem. A więc to wychylenie się ku innemu sposobowi bytowania, aniżeli tylko w sobie samym i w swoim gatunku. Mamy się zjednoczyć z Bogiem, a więc nie mamy pozostać sami w sobie i mamy zmienić jak gdyby gatunek, mamy stać się przebóstwionymi ludźmi, a więc mamy stać się bogami, a więc mamy zmienić gatunek, jak gdyby pozostając oczywiście ludźmi, ale to wszystko ma być jakoś ekstrapolowane, poszerzone w kierunku nowego gatunku, jakim mamy się stać, czyli gatunku boskiego. To jest ta pierwsza, najbardziej znakomita cecha, element naszej natury. Drugim elementem jest wola. Mówiłem, że ta wola jest wolna, ale nie nawet w sensie wyboru między opcjami, wolnego wyboru, ale w sensie jako instrumentum laboris, jako instrument do osiągania owego, instrument pracy przy osiąganiu transcendowania. Czyli wola jest po to, aby człowiek mógł transcendować, aby mógł wychodzić poza siebie, aby mógł jednoczyć się z cudzym ty, aby mógł stworzyć my. Jeżeli wola tego nie robi i okopuje się w swoim egocentryzmie, egoizmie i egotyzmie, w swojej pysze, to wtedy następuje deprawacja woli. Nie po to ona jest dana człowiekowi. A więc tak naprawdę apogeum i aktywizacją i aktualizacją woli nie jest wolny wybór jakikolwiek, tylko właśnie ten wybór. To jest doskonałość woli, to jest jej celowość. Inaczej mamy deprawację woli. To jest drugi element. On nas też oddziela od zwierząt o tyle, że nasza wola potrafi sprzeciwić się instynktowi, pójść przeciwko instynktowi. Natomiast chaotyczna spontaniczność zwierząt jest w ramach instynktu, czyli nie jest w stanie zwierzę pójść przeciwko instynktowi. Trzecim elementem naszej natury jest rozum. Otóż rozum jest ekspertem woli po to, ażeby wola mogła transcendować w sposób adekwatny.
No i tyle. Nazwanie naszego gatunku Homo sapiens jest poniekąd słuszne, ale poniekąd błędne, dlatego że rozum jest rzeczywistością trzeciorzędną. Pierwszorzędną, jak już powiedziałem, jest transcendowanie, drugorzędną jest wolność, wola i dopiero trzeciorzędną cechą człowieka jest rozum. Przecież niemowlęta nie mają rozumu, ludzie w śpiączce nie mają rozumu, ludzie, idioci, debile i tak dalej, ludzie chorzy też nie mają rozumu, a jednak są ludźmi. A więc rozum nie jest najistotniejszym czynnikiem człowieka. A więc nazywanie nas homo sapiens jest no, fragmentarycznie jest słuszne, ale daleko nie jest to nazwa istotna i istotowa. Nasz rozum jest oczywiście inny niż rozum małpy i innych zwierząt inteligentnych, ponieważ nasz rozum potrafi analizować sam proces myślenia, czyli my potrafimy być samokrytyczni, niejako zdystansowani potrafimy krytykować swój sposób myślenia, a więc myśleć o swoich myślach, a więc rozumieć swój rozum. Natomiast małpa tylko myśli, nie jest w stanie analizować swoich myśli, swojej metodologii myślenia. Tak więc człowiek potrafi metamyśleć, ma metarozum, natomiast zwierzęta mają po prostu rozum. To nas trochę odróżnia oczywiście. To jest trzeci element, rozumność, rozum. Czwartym elementem jest chyba uczuciowość, czyli serce. Oczywiście chodzi tutaj nie tylko o uczucia takie zwierzęce jak radość, smutek, strach czy gniew spowodowany sytością albo też nie, bezpieczeństwem, bogactwem, zdrowiem, sukcesem. Chodzi tutaj szczególnie o uczucia szlachetne, uczucia anielskie, uczucia wynikające z właśnie tego owego transcendowania, jako reakcja na transcendowanie. Gdy transcendujemy w sposób adekwatny, pojawia się szczęśliwość, gdy nie transcendujemy, pojawia się coraz bardziej smutek. Tak jak w przypadku bogatego młodzieńca, który nie zechciał transcendować, ale wolał pozostać w swoim zamkniętym hermetycznie kręgu swojej doskonałości, swoich zabezpieczeń materialnych. Tak więc uczucia to będzie czwarty tak element i piątym elementem będzie nasza cielesność, czyli cała też fizjologia. I ta cielesność jest dana człowiekowi chyba, no nie wiem z jakich powodów, bo to jest tajemnica, ale trochę wiemy, trochę możemy się domyśleć. Pierwszy powód to jest, aby nas ograniczać, aby nas jak gdyby upokarzać, bo muszę jeść, muszę spać, musimy seksować, musimy się opiekować o swoje ciało, ono nas ogranicza.
W ten sposób też nas upokarza i czyni nas pokornymi. To jest to. Oprócz tego jednoczy nas ze światem materialnym. To jest druga rzecz. No i być może dzięki temu czyni człowieka bardziej przedstawicielem świata stworzonego niż nawet anioła. Anioł może być przed Bogiem przedstawicielem świata stworzonego, dlatego że jest wyższym bytem od człowieka, dopóki nie przyszedł Chrystus. Natomiast gdy chodzi o czystą naturę, natomiast człowiek może być przedstawicielem całego stworzenia przed Bogiem nie na zasadzie wyższości, ale na zasadzie syntezowania całego wszechświata w sobie, ponieważ mamy w sobie coś anielskiego, no to jest właśnie, mamy przede wszystkim w sobie coś boskiego, prawda, czyli to transcendowanie. Mamy w sobie coś anielskiego, czyli wolność woli i rozumność, czyli jesteśmy bytami osobowymi. No i też uczucia wyższe. Mamy w sobie coś zwierzęcego, czyli chaotyczność woli, czyli rozum prymitywny, chytry, chytrość rozumowa i wreszcie uczucia niższe, zwierzęce. Mamy w sobie coś zwierzęcego, bo mamy fizjologię zwierzęcą naszych ciał. Mamy w sobie nawet coś roślinnego, jakaś flora bakteryjna w jelitach, czy coś takiego. Mamy w sobie nawet ułamki materii martwej, nasze włosy, u kogoś dłuższe, u kogoś krótsze i nasze paznokcie, zdaje się. Tak więc materia martwa. W ten sposób to jest jak gdyby ten piąty element, nasza cielesność, który też musi być uwzględniony oczywiście przy nawracaniu się. To znaczy wszystkie te elementy muszą być uwzględnione przy nawracaniu się. Musimy dojść do transcendowania, musimy dojść do woli ukierunkowanej na transcendowanie, musimy dojść do rozumu, który to akceptuje i naświetla jak najbardziej owo transcendowanie, jest temu podporządkowane. Cała jego epistemologia jest ukierunkowana na owo przekraczanie samego siebie i dążenie do zjednoczenia oraz dążenie do zmiany gatunkowej. I wreszcie uczuciowość też nasza ma reagować i być papierkiem lakmusowym, czy dzieje się dobrze, czy dzieje się źle. No i mamy uwzględniać w tym nawróceniu więc stronę emocjonalną, a więc emocje są ważne, uczuciowa, modlitwa ma być uczuciowa, uwielbienie nasze ma być emocjonalne, ma być uczuciowe. Chodzi tylko o to, żeby po pierwsze te uczucia nie były tylko uczuciami zwierzęcymi i nie przede wszystkim zwierzęcymi, nie z powodu sytości żołądka, powiedzmy tak, i zadowolenia lędźwi, czy skóry, czy w ogóle naszego bytu w tym świecie zabezpieczonego. Tylko żeby te uczucia były jak najbardziej szlachetne Chodzi też o to, żeby nie ulegać egzaltacji, czyli uczuciom bezpodstawnym, uczuciom dla samych uczuć, uczuciom jak gdyby w oszołomieniu jakimś, uczuciom, które są nieadekwatne i nie bazują bowiem na faktach. Chodzi o to, żeby te uczucia bazowały na faktach, zarówno tych faktach odkrywanych przez rozum i doświadczanych przez serce, przez wolę, jak i na tych faktach cnót naszych. A więc zarówno gdy chodzi o analizę faktów ze strony Boga dla nas, jak i gdy chodzi o fakty naszego życia, naszej postawy wobec Boga. Bazując na tych faktach i boskich, i ludzkich, nasze uczucia mogą się cieszyć lub smucić, bać się lub gniewać. Są wtedy uzasadnione, nie są wtedy egzaltacją, wynikają z wiary, z epistemologii wiary, ze spojrzenia, z perspektywy wiary i nie są czymś nad wyraz, ale są w miarę. I chodzi o to, żeby te uczucia były. One są elementem istotnym naszej natury, dlatego nawrócenie musi uwzględniać również przekształcanie, nobilitację, ale też przekształcanie, czasami ograniczanie, zależy jak u kogo, sfery uczuciowej. Musi dotyczyć sfery uczuciowej, a więc jak najbardziej jest miejsce też dla psychologii, prawda? Jako nauki, a nie jako powiedzmy jakiejś ideologii, czyli psychologii bazującej na socjologii, na badaniach socjologicznych potwierdzających lub zaprzeczających, czyli weryfikujących, falsyfikujących. A więc również emocje, również uczucia muszą być poddane procesom nawróceniowym, muszą być przekształcane, muszą być coraz bardziej adekwatne, coraz bardziej podporządkowane rozumowi, woli, temu, co się dzieje, czyli faktom. A głównym faktem jest transcendowanie i to, co to transcendowanie w konsekwencji przynosi, czyli spotkanie, zjednoczenie i zmiana nas samych. No i wreszcie to nawrócenie też musi dotyczyć piątego elementu, jakim jest ciało, czyli musi to ciało być uwzględnione, musi być zadowolone, musi być uszanowane w swoich potrzebach fizjologicznych, chociaż nie oznacza to hołdowanie ciału, tylko jakiś umiar we wszystkim, tak aby ciało nie było zanadto poszkodowane, ale ani też dusza, żeby nie była zanadto poszkodowana, czyli ów moment transcendowania. Tak więc wszystko to musi być zbalansowane, zrównoważone, prowadzone jakoś korektnie. No i wreszcie szóstym elementem, ostatnim, jest łaska. I okazuje się, że analiza tego, co było w raju, a także tego, co było po grzechu, czyli po utracie łaski, bo grzech oznacza utratę łaski, pokazuje nam, na ile ta łaska była istotna. No i widzimy, że przed utratą łaski, czyli przed grzechem pierworodnym, człowiek ma komfort sam ze sobą, bo nie zauważa swojej nagości. Nie jest mu przykro z powodu samego siebie, nie wstydzi się samego siebie, żadne liście figowe nie są potrzebne. Oprócz tego Ma kontakt dobry z Ewą, Adam z Ewą i nawzajem. Nie przerzucają na siebie winy, nie wstydzą się samych siebie przed innymi. A więc jest harmonia w ich relacji, jest radość wyrażona w końcówce drugiego rodzaju, rodzaju 2. Radość Adama z powodu Ewy. Jest też radość z powodu zwierząt jakaś, bo Adam panuje nad zwierzętami, panuje też nad sadem. Jeszcze sad, ogród edemski nie rodzi cierni. To przyjdzie potem, po utracie łaski. A więc jest ta harmonia z światem, z królestwem zwierząt i królestwem roślin. No i wreszcie jest ta radość, fascynacja Bogiem, który ich nawiedza. Nie trzeba się przed nim kryć. W momencie, gdy już łaski nie ma, Adam przestaje mieć komfort w samym sobie, widzi swoją nagość, przestaje mieć komfort wobec Ewy, stąd liście figowe, schroni się już przed innym, przestaje mieć komfort w konsekwencji też w relacji z Bogiem, ucieka w krzaki, a potem Bóg pozwala, konstytuując to i konstatując ten fakt wyboru Adama, czyli krzaków, wybór krzaków, wybór ucieczki, wybór życia bez Boga, Bóg konstatuje to i zatwierdza, konstytuuje poprzez wygnanie z raju, a tak naprawdę to Adam ucieka w krzaki. No i wreszcie ziemia i zwierzęta przestają być posłuszne, to już wiemy z autopsji, z empirii. Zwierzęta przestają być posłuszne. Ziemia zgodnie z zapowiedzią rodzi ciernie. I duch Adama nie idzie już ku niebu, ale idzie do ziemi. W proch się obraca. A miał iść zgodnie z transcendencją, miał iść ku niebu. Miał dążyć do zjednoczenia z Bogiem i miał dążyć do zmiany gatunkowej. Stać się Bogoczłowiekiem, czy człowieko-Bogiem raczej, poprzez Chrystusa, który miał przyjść do raju prawdopodobnie, a nie nawet bez przyczyny grzechowej. No więc widzimy, jak ta łaska jest niezwykle potrzebna i ta łaska właśnie zostaje utracona, czyli nie zostaje utracona w człowieku jakby chęć transcendowania, to pozostaje. Nie zostaje zabrana człowiekowi wola. Wszystko to zostaje troszeczkę skancelowane, pobite, jest opuchnięte, posiniaczone, pobite, połamane trochę, ale jest, wola jest, rozum zaćmiony i tak dalej, ale jest. Uczucia nieuporządkowane są. Cielesność jest, no ale choruje i obraca się w proch, czyli wchodzi śmierć. Czyli według miary naszej cielesności, bo to jest najbardziej empiryczne, możemy zauważyć, co stało się z naszymi uczuciami, z naszym rozumem, z naszą wolą, z naszą zdolnością transcendowania, czyli otwierania się, wykraczania poza siebie, łączenia się, spotykania się z ty, czy fenomen spotkania z cudzym ty, boskim, wertykalnie, horyzontalnie z ludzkim ty, no i wreszcie jednoczenia się w my.
Więc miarą, na ile te rzeczywistości zostały skancerowane, jest nasza cielesność. Procesy starcze, procesy chorobowe oraz śmierć pokazuje, no i wszelkie krzywdy społeczne, prawda? Wszelkie uciemiężanie naszej cielesności pokazuje miarę zepsucia naszej natury. Bo śmierć, procesy starzenia, procesy chorobowe weszły w wyniku braku łaski, w wyniku utraty łaski, czyli tego szóstego elementu. Czyli widzimy, na ile musi być pobita uczuciowość, no tak samo jak cielesność, na ile rozum musi być zmącony, zaćmiony, no to tak samo jak cielesność, na ile wola jest ograniczona w swojej mocy, tak samo jak cielesność, no i umiejętność transcendowania, wykraczania. Raczej się zasklepiamy, podobnie jak się starzejemy. Łaska staje się niezwykle potrzebna. Okazuje się, że to ona była motorem napędowym wszystkiego, to, że to ona trzymała wszystko w ładzie. I przychodzi Chrystus, wyprzedzony przez proroków i przez patriarchów, przychodzi Chrystus, aby odnowić, aby zwrócić nam ten element najważniejszy, szósty element łaski, która daje nam szczęście, daje nam życie, pełnię zdrowia. Daje nam nawet Chrystusowa łaska więcej niż utraciliśmy z raju. Dziękuję wam, z Bogiem.